Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Dzisiaj z ogłoszeniem powstania zespołu rolnego Konfederacji. Obecni ze mną poseł Robert Winnicki, poseł Michał Urbaniak, członek Komisji Rolnictwa, Konrad Sajkowski, koordynator Zespołu Rolnego Konfederacji, Marta Czech, nasza działaczka z województwa dolnośląskiego, również zaangażowana w sprawy rolnictwa w sektorze zbóż, Piotr Lisiecki, prezes Krajowej Izby Producentów Drobiu i Pasz. I ja nazywam się Anna Bryłka, również zaangażowana w rolnictwo i w tematy rolnicze, które, jak Państwo odnotowywujecie, bardzo obecne w ostatnich tygodniach w debacie publicznej i bardzo obecne nawet w ostatnim weekend, kiedy rolnicy dość wymownie powitali ministra, wicepremiera Henryka Kowalczyka na targach Agrotech w Kielcach. Oddaję głos poseł Robert Winnicki.
Proszę Państwa, ja dzisiaj tutaj występuję jako szef sztabu Konfederacji przy tegorocznych wyborach, przy tegorocznej naszej pracy politycznej. I jako ten szef sztabu chciałem bardzo ucieszyć się z tego, że prace do tej pory prowadzone przez nasze koleżanki i kolegów, którzy działają w rolnictwie, po prostu są rolnikami, prowadzą gospodarstwa rolne. W Poseł Michał Urbaniak reprezentuje nas w Komisji Rolnictwa, ale poza mną, który wprawdzie też ze wsi się wywodzę, ale rolnikiem nigdy nie byłem, poza mną wszyscy są zaangażowani, siedzący przy tym stole, bezpośrednio w działalność rolną jako osoby prowadzące swoje gospodarstwa lub w danych branżach, czy tak jak kolega Lisiecki, który wydaje prasę branżową, rolniczą. Wszyscy są zaangażowani w poszczególnych branżach rolniczych. A jednocześnie są to osoby, szanowni państwo, które będą na szczytach list Konfederacji, jeśli chodzi o wybory parlamentarne roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak, to są liderzy, na których stawiamy, to są liderzy w tych tematach, ale to są liderzy, którzy będą walczyć o rolnictwo. O to rolnictwo, które, szanowni państwo, zostało zdradzone przez partię biurokracji regionalnej, jaką jest P S L, i zostało zdradzone w ostatnich latach też bardzo mocno przez partię, która w ostatnich latach pozyskiwała najwięcej głosów mieszkańców wsi i rolników, czyli przez PiS.
Mamy do czynienia, szanowni państwo, z wielką zdradą polskiego rolnictwa i dlatego Konfederacja tym bardziej jako to ugrupowanie, które zawsze dopomina się o głos i reprezentuje tych, którzy są najbardziej zagrożeni, najbardziej poszkodowani, a jednocześnie ważni z punktu widzenia bezpieczeństwa, bezpieczeństwa żywnościowego kraju. Konfederacja szczególnie mocno w tym temacie chce walczyć, walczyć w tej kampanii wyborczej i walczyć przede wszystkim naszymi posłami na Sejm po jesiennych wyborach. W tych osobach macie Państwo gwarancję, że ta walka będzie się odbywała i będzie się odbywała kompetentnie, sensownie, merytorycznie, ponieważ są to osoby, które rolnictwo znają od podszewki. Dziękuję bardzo.
Poseł Michał Urbaniak, Komisja, Sejmowa Komisja Rolnictwa. Bardzo proszę.
Tak, dzień dobry, szanowni państwo. Rolnictwo to jest jedna z kluczowych branż dla naszej gospodarki. Cały sektor rolno-spożywczy to jest sektor, którego wartość eksportowa miała w zeszłym roku czterdzieści siedem miliardów euro. Trzeba o tym pamiętać, że tam, gdzie jest rolnik, tam jest żywność. To jest podstawa naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwo żywnościowe. To jest podstawa tego, byśmy byli w stanie się też jako naród wykarmić, bo jeśli nie będziemy w stanie tego robić, to będziemy znacznie bardziej zależni od innych narodów, od grup wpływu, od środowisk, które będą chciały wywierać na Polsce przemożną presję. I naszym zadaniem, jako klasy politycznej, szeroko o niej mówiąc, jest to, by stworzyć takie warunki dla polskich rolników, by oni mogli na tych rynkach wygrywać, by oni mogli dostarczać żywność zarówno dla Polaków, jak i eksportować, ponieważ nie wszędzie na świecie jest tak, tak dobry dostęp do żywności jak w Polsce, jak w Europie i o tym też trzeba pamiętać, więc naszym moralnym obowiązkiem jest to, by stworzyć właśnie takie warunki, w których polscy rolnicy będą w stanie wyżywić Polaków i nie tylko, i także inne narody świata. Trzeba o tym pamiętać, to jest nasz cel także cywilizacyjny. Dzisiaj polskie rolnictwo stoi przed wieloma wyzwaniami. Cała polska branża rolno-spożywcza jest dzisiaj niszczona, jest destabilizowana, choćby przez import artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy, wręcz niekontrolowany import, który, trzeba sobie to powiedzieć wprost, miał być Tylko przez Polskę przewożony. Ten towar miał być tylko przez Polskę przewożony, a stało się tak, że rozpływa się w naszych skupach, że polscy rolnicy dzisiaj tracą na tym bardzo mocno, tracą ekonomicznie. Za chwilę wielu z nich może z tego rynku zniknąć. No kiedy mamy pszenicę w cenie poniżej tysiąca złotych już w wielu skupach, zwłaszcza na wschodzie kraju, no to nie możemy tu mówić o opłacalności produkcji rolnej. To jest ten właśnie niekontrolowany import. A minister Kowalczyk mówił, że będzie korytarz, że będzie korytarz tranzytowy, gdzie te towary będą z Polski wyjeżdżać i będą sprzedawane tam, gdzie pierwotnie miały być wysyłane. Ale widzimy, że to się nie dzieje. Na jednym ze spotkań z rolnikami minister Kowalczyk sam wprost powiedział, że w zasadzie ten korytarz to jest fikcja. Trzeba o tym pamiętać. Krajowy Plan Strategiczny i działania Unii Europejskiej. One także będą wpływać na polskich rolników. One także będą negatywnie działać na to, jak ten rynek wygląda, jak branża będzie sobie radzić. No bo jeśli działaniami biurokratycznymi będzie się wymuszać na naszych rolnikach to, by zmniejszali areał upraw, by zmniejszali liczbę środków ochrony roślin, choć i tak jesteśmy w Europie jednym z liderów właśnie nieużywania produktów do, do środków, środków ochrony roślin, ponieważ nasze rolnictwo dobrze sobie radzi także bez tego. Choćby porównać, że kraje Beneluxu korzystają mniej więcej pięciokrotnie więcej niż nasi rolnicy z takich środków. To, to jest uderzenie realne w polskie rolnictwo i w jego efektywność i w to, by Polaków wyżywić. To jest także zbiurokratyzowanie rolnictwa. Rolnik zamiast hodować, zamiast oporządzać bydło, oporządzać trzodę, zamiast organizować nowe rynki dla siebie, zamiast czytać i dowiadywać się o tym, jak w bardziej efektywny sposób hodować czy, czy uprawiać, no to musi zajmować się biurokracjami i musi porównywać sobie ekoschematy, które teraz przygotowuje nam Unia Europejska i zastanawiać się nad tym, z którego ekoschematu skorzystać, by jakoś wyżyć. I w, jak, w jaki sposób tworzyć tą swoją gospodarkę i w jaki sposób ją organizować, żeby jakoś od pierwszego do pierwszego przyciągnąć, by nie wydać za dużo, a jednocześnie być w stanie coś jeszcze dla siebie i dla swojej rodziny zarobić. Bo trzeba pamiętać o tym, że wielu rolników dzisiaj to w zasadzie małe firmy. Firmy, które liczą zyski, liczą straty, mają koszty większe, mniejsze. I dzisiaj, kiedy Unia Europejska mogłaby na przykład zadziałać także na rzecz polskich rolników w kwestii tego, <clears throat> ile zboża do Polski wjeżdża z Ukrainy, by można było wprowadzić cła, choćby na zboże, na pszenicę, to tego nie robi. Czyli de facto uderza w polskiego rolnika i od tego jest Konfederacja, by tego polskiego rolnika bronić. Dziękuję.
Marta Czech, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, taki banał wydawałoby się. Problemy polskiego rolnika to problemy każdego, kto potrzebuje do życia pożywienia, czyli wszystkich nas. Einstein mądrze powtarzał, że sprytni problemy rozwiązują, a mądrzy ich unikają. Widzimy zatem, że rządzący w Polsce nie są ani sprytni, ani mądrzy, biorąc pod uwagę piętrzące się problemy w sektorze rolniczym, o których wspomniał mój przedmówca, poseł Michał Urbaniak. Najwyższy czas zatem na wymianę tych niezbyt mądrych i mało sprytnych polityków, którzy przez swoją chciwość, zachłanność, pazerność i żarłoczność realizują agendę miażdżącą i dożynającą polskich rolników, polskie rolnictwo. I właśnie tego typu, tego pokroju obłudnicy próbują nam w mediach, w przestrzeni publicznej nakreślać wizerunek polskiego rolnika, polskiego gospodarza jako tylko takiego łapczywego, z wyciągniętymi łapskami, sięgającego po tak zwane dopłaty unijne. Nic bardziej mylnego, dlatego tym bardziej dziś potrzeba nam konsekwentnie bronić dobrego imienia polskiego rolnika, polskiego gospodarza. Słusznie powtarzał świętej pamięci Andrzej Lepper, że wy rolnikom nie musicie nic dawać, wystarczy, że przestaniecie im zabierać, oni sobie już poradzą sami. Tak, rolnicy wiedzą, rolnicy mają świadomość, jak bardzo pięknie i prawdziwie ujął to Henryk Sienkiewicz w Rodzinie Połanieckich, że i ziemia da albo nie da, ale ziemia nie oszuka. Dlatego ziemię kocha się jak prawda, że się ją kocha, to i ona uczy kochać. Tyle od Sienkiewicza, a, a co od nas? Otóż nie będziemy obiecywać rolnikom, że, że damy, a nie będziemy się również zarzekać, że na pewno nic nie damy, ale możemy zapewnić rolników o jednym. My was, drodzy rolnicy, nie oszukamy. Zwróćcie Państwo uwagę, że rolnicy nie mają w zwyczaju biadolić, narzekać, skarżyć się na swój los. Na trwających właśnie protestach rolników nie widnieją takie slogany jak jesteśmy biedni, uciemiężeni, ratujcie, dajcie. Nie, nie. To w polskiej tradycji rolnik zawsze był tym, który daje, tym hojnym gospodarzem. A pod jakim hasłem protestują rolnicy? Zwróćcie Państwo uwagę. Oszukana wieś. I tu wracam do Sienkiewicza. Ziemia da albo nie da, ale nie oszuka. I tego rolnicy oczekują od władzy. Nie, czy da, czy nie da, ale niech ich nie oszukuje, niech nie łże, niech nie mataczy.
Rolnik nie będzie tolerował wciskania sobie ciemnoty, robienia wody z mózgu czy mydlenia oczu. Polski rolnik widzi, jak jest, to pragmatyk, to praktyk, to realista. Polski rolnik twardo stąpa po ziemi, bo on tę ziemię w pocie czoła orze. I to jest myśl, która będzie przyświecać temu zespołowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Piotr Lisiecki, prezes Krajowej Izby Producentów Pasz i Drobiu.
Szanowni Państwo, polskie drobiarstwo, perła polskiego eksportu spożywczego, efekt pracy trzech pokoleń hodowców, trzy generacje ciężko pracujących rolników, solidnie pracujących, solidnie zadłużających się, żeby inwestować. Dziś e, zmierzamy ku katastrofie, ponieważ musimy walczyć z dwoma bardzo dla nas bolesnymi czynnikami. Pierwszy to niekontrolowany import z krajów, które nie muszą spełniać rygorystycznych dyrektyw Unii Europejskiej, takich jak Ukraina. Drugi bardzo dla nas ciężki czynnik, mocny, twardy, mocno nas atakujący, to pseudoekolodzy, organizacje tak zwanych obrońców zwierząt, ludzie, którzy nie mają pojęcia o tym, jak hoduje się zwierzęta, ale którzy nie szczędzą wysiłków i finansowania zagranicznego, żeby dyskredytować polską produkcję, polską hodowlę. Szanowni Państwo, od ponad trzydziestu lat pracuję dla branży drobiarskiej i do naszego powołanego dzisiaj zespołu zamierzam wnieść swoje doświadczenie w tej branży, tak abyśmy mogli skutecznie pomagać polskim hodowcom. Dziękuję bardzo.
Konrad Sajkowski.
Szanowni Państwo, widzimy, że politycy, którzy dzisiaj rządzą w kraju i ci, którzy siedzą w Brukseli, nie mają pojęcia o rolnictwie, nie przepracowali pół dnia na wsi, a chcą rolnikom ustawiać życie. I dlatego uważamy, że powołanie takiego zespołu wewnątrz Konfederacji jest tak ważne, bo widzimy, że na kryzys w rolnictwie odpowiedzią jest, są dopłaty do ugorowania albo zalewanie, zabagnianie kolejnych tysięcy hektarów polskiej ziemi. Przeciwstawiamy się temu jasno, zawsze będziemy bronić polskich rolników, bo świadomie, jesteśmy świadomi tego, że to jest część bezpieczeństwa narodowego. Bezpieczeństwo żywnościowe jest częścią bezpieczeństwa narodowego i zawsze będziemy stali po stronie rolników. Dziś w parlamencie jesteśmy jedyną siłą, która twardo zarówno przeciwko głupocie, czy to brukselskiej, czy naszej wewnętrznej, pamiętamy piątkę Kaczyńskiego przeciwko rolnikom i na pewno będziemy o niej przypominać. Ze swojej strony chciałem tylko jeszcze powiedzieć, że jesteśmy już w trakcie pisania naszego programu dla, dla wsi. Przedstawimy te punkty w najbliższym czasie. Zapraszamy wszystkich do współpracy. Wiemy, że rolnictwo to nie są tylko ludzie, którzy pracują na polu. To jest bardzo duża część polskiej gospodarki, to jest przetwórstwo, to są usługi budowlane, to jest budowa maszyn, to jest przemysł chemiczny. Wszędzie, gdzie tylko rolnictwo dobrze funkcjonuje, dookoła są setki tysięcy miejsc pracy i będziemy o to wszystko walczyć. Zapraszamy na kongres, który organizujemy dwudziestego maja. Wszystkie informacje dla ludzi, którzy chcieliby z nami współpracować, są dostępne na naszej stronie internetowej. Mamy lokalnych liderów okręgowych, regionalnych. Zapraszamy do współpracy i, i dziś inaugurujemy ten zespół. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Konfederacja, tutaj moi przedmówcy pięknie powiedzieli, zawsze stoi po stronie rolników. Tydzień temu z posłem Robertem Winnickim byliśmy na przejściu granicznym w Medyce i nasze najgorsze obawy po prostu się potwierdziły. Cały czas mamy do czynienia z niekontrolowanym importem artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy, zarówno niekontrolowanym pod względem ilościowym, jak i, co ważniejsze, ilościowym. Dlatego Konfederacja będzie bronić i Konfederacja gwarantuje bezpieczeństwo żywnościowe i bezpieczeństwo żywności. Konfederacja cały czas podnosi postulat swobody działalności rolnej. Koniec z tą absurdalną biurokracją, koniec z tym obecnym Krajowym Planem Strategicznym, gdzie rolnik zamiast zajmować się uprawą, zajmować się hodowlą, siedzi za biurkiem i teraz myśli, jak połączyć ekoschematy, żeby ten, te dopłaty w jakiś sposób wyrównywały te coraz wyższe koszty produkcji. Konfederacja gwarantuje asertywną politykę na forum Unii Europejskiej. Koniec z tą polityką klimatyczną, koniec z ograniczaniem stosowania środków ochrony roślin, nawozów. Te wszystkie absurdalne wymysły, które po prostu likwidują rolnictwo w takim państwie jak Polska. dwadzieścia pięć procent rolnictwa ekologicznego. Konsumentów nie stać na produkty ekologiczne. Możemy produkować tej żywności w normalnych warunkach taką ilość, że wystarczy i Polsce, ale również na eksport. I tego brakuje w polskim, w polskiej debacie publicznej, czyli rozwijania eksportu polskich artykułów rolno-spożywczych. Wartość eksportu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to jest czterdzieści siedem miliardów euro. To jest, to jest więcej o dwadzieścia pięć procent w porównaniu do roku dwudziestego pierwszego. Rolnictwo było silne, ale nie ma woli politycznej, aby budować polską markę zdrowej żywności, a nad tym Konfederacja będzie pracować w najbliższych tygodniach i miesiącach. Szanowni Państwo, zapraszamy do współpracy. Konrad Sajkowski tutaj jest koordynatorem naszego zespołu rolnego Konfederacji. dwudziestego maja Kongres Rolny, również zapraszamy do uczestnictwa. Zapraszamy rolników, zapraszamy ekspertów. Jesteśmy otwarci na dyskusje, na debaty, na wymiany programowe, bo wszystkim nam zależy na tym, aby polskie rolnictwo się rozwijało, a bezpieczeństwo żywnościowe było zagwarantowane przez polskich rolników w Polsce. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze mógłby, może poproszę, żeby Koleżeństwo tutaj powiedziało, w jakich działach produkcji rolnej pracuje. Od strony Piotra Lisieckiego usłyszeliśmy, że od trzydziestu lat zajmuje się drobiarstwem. Jeśli chodzi o, o Annę Bryłkę, to jest?
Branża mleczna, bydło mleczne.
Tak, Konrad Sajkowski
Czwarte pokolenie bydło mleczne z tradycjami spod Wilna jeszcze.
i Marta Czech.
Dolny Śląsk, trzecie pokolenie w głąb... Oj. <laughs> Dolny Śląsk, trzecie pokolenie, dalej w głąb się nie da, bo wiadomo, czyje to ziemie były wcześniej. Uprawa roślinna, to jest gmina Złotoryja, rzepak, jęczmień i pszenica.
Dziękuję bardzo. Właśnie z takimi ludźmi ruszamy do boju o polskie rolnictwo.